Siemka wszystkim. Dzisiaj wytestujemy sobie wulkaniki P X F dwieście dziewięć. Wyglądają tak. Cena takiego opakowania to dwanaście złotych. Oczywiście w A S Fajerwerki możecie je sobie zakupić. Tu jest, są cztery sztuki. Tutaj mamy ikonkę Animals Friendly, czyli to jest pirotechnika cicha, klasa F dwa. Mm, kategoria, no, kategoria F dwa, cztery sztuki, certyfikat posiada. I tu są złote iskry i trzeszczące iskry. Mamy tutaj takie efekty. Neku dziesięć gram na sztukę. cztery sztuki w opakowaniu, to mamy tu czterdzieści gram. Teraz wam pokażę, jak to w środku wygląda. Pudełko twarde, fajne. Dwa takie. To będą z cracklingiem. Po dziesięć gram. I dwa złote. Wyglądają tak. W taki sposób. Także zobaczymy, wyjdziemy sobie na zewnątrz, pobawimy się wulkanami. Zapraszam do oglądania. Dobra, no to zaczynamy sobie teścik. Zaczniemy sobie od cracklingowych. No nie. No bez jaj. Pierwszy nie wypał? Czekajcie, może coś będzie z tego. Nie, nie będzie nic z tego. Dobra, drugi. Dobra, teraz te złote. Tutaj będzie ciężko, kurde, z ostrością, bo uczę się na nowym aparacie nagrywać.
Dobra. Czekajcie, ustawiłem teraz. Teraz powinno być ok. Teraz są, teraz chyba jest ostry. Dobra. Powiem wam, wulkaniki jak za dwanaście złotych, krótki efekt. Powinny kosztować z osiem, osiem złotych za te wulkaniki. No takie, takie typowe do, do zabawy. Także to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.